Statystyki dowodzą, że depresja coraz bardziej dotyka dzieci i młodzież. To poważne zaburzenie nastroju może wpływać na ich codzienne funkcjonowanie. Dlatego tak ważne są tego typu szkolenia i konferencje.
Wiemy, że ten temat nasilił się po pandemii, kiedy właśnie młodzież będąca w izolacji społecznej, rówieśniczej, no niestety dotknęły ten problem depresji.
Zauważamy to zarówno my, jak i psychologowie.
To zamknięcie, odizolowanie ich od normalnej codzienności. Tutaj też właśnie na szkoleniu o tym padały sugestie ze strony nauczycieli, pedagogów, że gdyby dorośli mogli sobie jakoś z tym poradzić, a młodzież nie do końca wiedziała, o co z tym też chodzi, dlaczego tak się dzieje. Nie radzili sobie z tym, nie mieli odpowiednich przekazów, odpowiednich szkoleń.
Dzięki wykładowcom, którzy z nami współpracują na stałe, mamy bardzo bogaty program. Wachlarz tematów jest bardzo duży, natomiast on obraca się cały czas w temacie depresji dzieci, młodzieży.
Chcemy tutaj podnieść jak gdyby poziom wiedzy, przekazać różne informacje, w jaki sposób szkoła powinna zareagować, jak szkoła może po prostu poradzić sobie w takich sytuacjach, kiedy zauważy, że na swoim terenie ma uczniów, którzy wymagają takiej pomocy, większego zainteresowania.
Dodatkowo też niestety technologia, która idzie do przodu, czyli cały ten tematyka cyberzagrożeń, które panują, też się ku temu przyczynia, że tych zagrożeń wśród dzieci i młodzieży jest bardzo dużo.
Pojawia się zwiększony odsetek dzieci i młodzieży, które mają tę depresję. I dzisiejsi prelegenci, którzy są na tej konferencji, mówią właśnie, żeby też zwracać uwagę na zachowanie, na sposób mówienia. Takie są sygnały ostrzegawcze, kiedy na przykład uczniowie, jeśli mają takie uzdolnienia i piszą wiersze, to będą na przykład pisać wiersze o śmierci, o pożegnaniach takich, więc to są pewne takie symptomy, na które dzisiejsi prelegenci zwracają uwagę, co może stanowić istotę dotyczącą właśnie już takich stanów nawet przeddepresyjnych.
Na pewno wychowanie dziecka zaczyna się w domu i o tym trzeba pamiętać, o tym też tutaj mówimy na szkoleniu, że podstawą jest rodzina, rodzic, to oni powinni przekazywać te największe wartości, potem jest szkoła i dopiero na trzecim miejscu środowisko.
Tatuaże, jakieś plastyczne zabiegi też są takim efektem zaburzeń różnych emocjonalnych, które niekoniecznie później mogą jakby tutaj pozytywnie na tą jednostkę się odwzajemnić. Także myślę, że tych elementów jest takich dużo.
Też problem jest w tym, że rodzice sobie nie radzą często z tymi na przykład technologiami, które są. Młode osoby, ile mamy spotkań z rodzicami, którzy są w wieku, tak jak ja, 30 plus i tak dalej, gdzie mają, ja mam chrześniaka 15 lat, on technologicznie jest dużo lepiej rozwinięty i mówiąc kolokwialnie ogarnięty z całą tą technologią niż ja, tak?
I jak tutaj rodzic ma sobie poradzić z zabezpieczeniem tego dziecka przed zagrożeniami, które tam wynikają, jednocześnie jak ma wiedzieć, kiedy zareagować. Tak samo z substancjami różnego rodzaju właśnie narkotykami, substancjami psychoaktywnymi. Często rodzice nawet nie wiedzą, jak te substancje wyglądają. Nauczyciele nawet tego nie ma tych szkoleń na tyle, żeby jak gdyby mogli wiedzieć, na co zwrócić uwagę.
Dziecko w depresji sięga po uzależnienia, żeby sobie jakoś pomóc rozładować swoje emocje i odwrotnie. Uzależnienia prowadzą również do depresji, dlatego też jakby połączono na dzisiejszej konferencji te dwa elementy i właśnie tutaj mówimy o tym, co szkoła powinna zrobić, jakie powinny być pierwsze działania szkoły, z kim się skontaktować, no i jak pomóc po prostu uczniom, którzy wymagają takiego specjalistycznego później wsparcia, ale od szkoły również wymagają podjęcia działań.
Tak dzięki temu właśnie takim szkoleniom jak dzisiaj możemy troszeczkę chociaż zwrócić uwagę dla nich, żeby te sygnały wcześniej wychwytywać.
Organizatorami konferencji byli Urząd Miasta, Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna oraz Regionalny Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli WOM w Częstochowie.